W ten jedyny dzień w roku podobno wróżby spełniają się co do joty. Mowa o Andrzejkach, dniu, w którym organizowane są imprezy w ramach obchodzenia Wigilii Świętego Andrzeja. Dzień ten według dawnych wierzeń ma magiczną moc i sprzyja poznawaniu swojej przyszłości. Dlatego też podczas licznych zabaw ludzie zatracają się w wróżbach, dzięki którym mają poznać swój los na zbliżający się rok. Z okazji Andrzejek Rada Wspólnoty Samorządowej Śródmieście przygotowała dla wszystkich dzieci dużą niespodziankę. Już dwudziestego szóstego listopada, czyli w najbliższą sobotę o godzinie dwunastej R W S zaprasza wszystkie dzieci do uczestnictwa w zabawie andrzejkowej organizowanej przez radnych Rady Wspólnoty Samorządowej Śródmieście.
Chciałbym Was serdecznie zaprosić dwudziestego szóstego listopada, to jest w tą sobotę na godzinę dwunastą do siedziby Rady Wspólnoty Samorządowej Śródmieście na wieczór wróżb i czarów. Serdecznie zapraszam wszystkie dzieciaki z dzielnicy Śródmieście. Przyjdźcie, świetnie się pobawimy, powróżymy. Gwarantujemy wspaniałą zabawę. Serdecznie Was wszystkich zapraszam. dwudziestego szóstego listopad godzinie od, w godzinach od dwunastej do czternastej, siedziba R W S Śródmieście w Wałbrzychu.
Na dzieci czekać będzie masa atrakcji w postaci zabaw, konkursów i tradycyjnych wróżb andrzejkowych.